Kolejny dzień, kolejne wezwanie od mojego kumpla Simona, że jakieś kolumny tonsila gdzieś leżą i są do wzięcia. I prosił mnie, żebym się ruszył, bo gabaryciarze już atakują, więc lecimy. Ach, jak ja nie lubię takiej sytuacji, bo nie mogę lecieć. Ale dobra, lecimy dalej. I zaraz zobaczymy, co tam nas na miejscu spotka. Dobra, szukamy. I co mamy tutaj? Miltona. No. No nieźle w tym roku. <laughs> Zobaczymy, co będzie jeszcze. Zrobimy objazd, jak już tu jesteśmy.
It's a good show.